Jak możemy zaoszczędzić kilka tysięcy złotych na naprawy, inwestując całe 50 groszy? Magnes neodymowy możemy właśnie tutaj zamocować sobie na koreczku, uprzednio odwiercając otwór, mocując właśnie taki magnesik, który będzie zbierał opiłki powstające podczas eksploatacji silnika. Nie polecam takiego montażu jak teraz, czyli tylko dotknięcie, bo po prostu przy wkręcaniu do miski olejowej może nam się ten magnes po prostu przykleić do miski i już sobie tam zostać. Fajnie by było, gdybyśmy po prostu za każdym razem, kiedy odkręcamy korek spustowy, spuszczamy olej, sprawdzili, zweryfikowali, czy coś niedobrego się czasami nie dzieje w silniku. Jeżeli będzie tutaj bardzo dużo opiłków, no to lepiej profilaktycznie zainteresować się, co tam się dzieje w środku, ściągnąć miskę i zadziałać, zanim po prostu silnik się zatrze, uszkodzi i narobimy sobie konkretnych kosztów. Więc ja polecam takie rozwiązanie. To jest naprawdę mały koszt, a czasami może zaoszczędzić naprawdę kilka tysięcy, kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy złotych na naprawę silnika. I nie tylko silnika, ale też polecam stosowanie właśnie w skrzyni biegów, w moście napędowym, wszędzie, gdzie występuje właśnie współpraca jakichś tutaj elementów kąpieli olejowej, gdzie może dojść do zerwania filmu olejowego i dotarcia dwóch elementów, gdzie właśnie efektem tego będą powstające opiłki, które też w obiegu mogą wchodzić pomiędzy inne części, uszkadzając je trwale i naprawdę można sobie narobić konkretnych kosztów. Więc ja polecam takie rozwiązanie. Nieduży koszt, a naprawdę możemy zaoszczędzić pokaźne kwoty. Polecam, pozdrawiam.